O, widzę, że znajomy klan, Bambusy Pandy. O proszę, ale za to teraz klub Kod VCR. I no to teraz klan Las Murphs, czyli kolejny dobry klan stopki. Zobaczymy. Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Od razu mówię, że jak też chcecie zostać ocenieni w kolejnym odcinku, to wystarczy, że zostawicie subika na moim kanale, to jest podstawa, no bo oceniam tylko widzów. Następnie musicie zostawić lajka pod tym filmem, jak będzie 2000 lajkaczy, to po prostu szybciej wleci kolejny odcinek z tej serii, więc to zależy od was. No i następna rzecz to jeszcze napisać swój nick w komentarzu oraz swój klan, w którym jesteście i miejsce mniej więcej, w którym jesteście w tym klanie, żebym po prostu miał jak was znaleźć. Chyba nic trudnego, a myślę, że warto spróbować, bo do odcinków biorę zawsze po 10 osób. Nie wezmę was w tym odcinku, to próbujcie dalej, może wezmę w kolejnym, nie ma co się poddawać, może za którymś razem się uda. A ja jeszcze tylko wam chciałem powiedzieć, że dzisiaj o 19:00 właśnie na drugim kanale, Torii 2, do którego link macie w opisie, będzie live'ik. Będzie to live'ik z Brawla, gdzie będziemy robić sobie różne misje. Teraz jeszcze jest rano, jak to nagrywam, więc na razie nie mam odblokowanych, ale zaraz mi się odblokują za 2 godzinki 52 minuty i będziemy je robić właśnie na live'iku o 19:00 na kanale Torii 2 i będzie też przedłużany live, gdzie 3 zł równa się minuta dłużej, więc myślę, że będzie bardzo fajnie. No i co? Widzimy się już przy pierwszym koncie. O proszę, a więc na sam start ktoś z mojego klubu Kolce Spajka, bardzo fajnie, jest to Cytryna, około 40 miejsca, jest, go Cytryna, a więc oceniamy, wow, ponad 20 tysięcy pucharków, oczywiście już jest plusik za to, że jest w moim klanie i to jeszcze w kolcach Spajka, to już jest na pewno plusik. 1000 tych punktów w Igrzyskach Mocy i 15 winów w wyzwaniu, ale kozacko, ej, 3 na 3, 4000 winków, solo też ładnie, duo też, ej, bardzo fajne konto wam powiem, wow, dwóch zadymiarzy brakuje. No na pewno Surge'a, ale ciekawe kogo jeszcze. Okej, jest Kruk, patrzcie ile dziesiątych mocy. Ej, no powiem wam, że to konto mi się naprawdę podoba. Tutaj pani Gob Cytrynka zaszalała. Patrzcie, Spike, nawet dwóch brakuje pucharków do 20 rangi. Wbij, wbij to dla mnie, Cytrynka. Wbij tego Spike'a, dla mnie i będzie kozacko. No naprawdę bardzo, bardzo fajne konto i jako że jesteś w moim klanie, oceniam je 9 na 10. No dobra, następnie klan Jogurty, Jogurty, Jobet. Okej, już sobie wpisujemy i tutaj koło 10 miejsca był ziomek, już go szukamy. Tak jest, cyfrowy, mamy wariacika, więc bardzo fajnie. Ma 15 tysięcy puszek, czyli minimalnie więcej ode mnie. Oprócz tego zwycięstwa 3 na 3, no tak troszkę mało. Solo i duo też jakoś w sumie mega dużo nie ma. W wyzwaniu 7 też szału to nie robi. Najwyższa punktacja w Igrzyskach Mocy 702, no to nie jest źle, ale też mogłoby być lepiej. Zobaczymy sobie zadymiarzy, jak to wygląda. Leona ma fajnie. Leona ma fajnie wbitego, bo 650 puszek to jest dobry wynik. Okej, widzę, że Spajka też nie masz. No tutaj mordko troszkę ci jeszcze brakuje. Jak poprawisz te rzeczy tutaj, to będzie dużo lepiej, a tak to oceniam 6 na 10. O, widzę, że znajomy klan, Bambusy Pandy. Bambusy Pandy, okej, tutaj ziomek będzie koło 3, nie ten klan, chwila. I tutaj ziomek będzie koło 60 któregoś miejsca, więc musimy go sobie poszukać troszkę. Chwilunia, chwilunia, dajcie mi chwilę. Okej.
Mamy wariacika, to jest Robox XD. 7600 puszek, no mordko to jest troszkę mało, wiadomo. Zwycięstwa 3 na 3 200, no też nie za dużo, solo tak samo i duo. Najwięcej wygranych w wyzwaniu też niestety szału nie robi. Zadymiarzy masz troszkę mało, wariaciku. Ale widzę, że się starasz, no pewnie dopiero zaczynasz czy coś. Ja ci życzę powodzonka, mordko, życzę ci jak najlepiej. A ocenkę muszę dać niestety 4 na 10, no bo wiesz, porównywujemy do... No wiesz, o co chodzi, do najlepszych, o. <laughs> Dobra, teraz ziomek o mega śmiesznym niku, serio, jeszcze takiego niku nie widziałem. Dobra, witamy, też ciekawy klan w ogóle. Chwilunia, dobra, wklikam sobie go, to jest chyba ten, tak mi się wydaje. I ziomek, którego nick na pewno rozpoznam, więc spokojnie, zaraz go sobie znajdę. Uwaga, uwaga, gdzie jest wariacik? Chwila, chwila. Dobra, to chyba będzie jednak inny klan, szukamy dalej w tym. Ajajaj, tutaj też go nie ma, lecę dalej. No już takiego klubu witamy nie ma, więc chyba go nie znajdziemy niestety, a szkoda, bo... No chciałem ocenić, nie? Ale zawsze tak jest na odcinku, że jak ktoś mi poda, to później nagrywam po kilku dniach i już tego kogoś w tym klanie nie ma. O proszę, ale za to teraz klub Kod VCR i ziomek jest koło 30 miejsca, nie trzeciego. Ej, no gdzie jest ten prawdziwy? Dobra, to jest tyle potrzebek, że wolę wejść w topkę. Chyba że to ten, dobra, to ten, udało się w ostatniej chwili. I ziomek jest koło 30 miejsca. No ej, nikogo takiego nie ma o niku Gene koło 30 miejsca. Halo, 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 halo. Dobra, jest na 23, udało się, wow. 25 tysięcy pucharków, czajcie. Oprócz tego 7300 winów na 3 na 3, oj, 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 ładnie. 15 winów w wyzwaniu, dobry wynik w Igrzyskach Mocy, dużo winów w duo. To konto jest mega kozackie, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Wow, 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 patrzcie, ile 25 rank, prawie wszyscy. Ej nie no, chyba się ze mną zgodzicie, że tutaj trzeba dać 9,5 na 10. Dałbym dychę, gdyby były wszystkie postacie i ciut więcej puszek. Ale konto jest mega kozackie, naprawdę, pozdro ziomek. A teraz patrzcie na tą nazwę klanu, Ból w krzaku, ona jest kozacka, tylko żeby nie było dużo klanów, żeby był jeden, tylko i łatwo było znaleźć. No troszkę jest, kurde, troszkę się chyba namęczę. Ziomek pisał, że jest trzeci. I jego nick to jest Macius, więc muszę tylko patrzeć te klany, gdzie jest co najmniej trzech członków. Okej, chyba go mamy, co prawda mówił, że jego nick to jest Macius, ale możliwe, że się zmienił, bo no jest trzeci, wszystko się zgadza, jest w klanie Ból w krzaku, wątpię, żeby to był przypadek. Po prostu chyba źle napisał swój nick i to jest jego prawdziwy, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję, ziomek, i ocenimy sobie właśnie ciebie. 20 tysięcy pucharków kiedyś miałeś, więc fajnie, fajnie. Dużo winów 3 na 3 nawet, spoczko wynik. Igrzyska mocy też spoczko, w ogóle w wyzwaniu 15, no no. Kozak, kozak mordo, duo też fajnie, dobra, zadymiarze, wchodzimy, ile 25 rank, ale to fajnie wygląda. I wszyscy prawie na Star Powerach, kurde, nieźle mordko, powiem ci, że naprawdę robi wrażenie to konto, dobrze to wygląda i ocenię je chyba 8 na 10. No to teraz klan Las Murphs, czyli kolejny dobry klan stopki, zobaczymy. Las Murphs, proszę bardzo, i tutaj ziomeczek koło 15-17 miejsca gdzieś chyba, no dokładnie, na 19 go mamy, La Arcidudi, wchodzimy, 21 tysięcy puszek. Nice. W Igrzyskach Mocy może nie jakoś mega dużo, ale za to 15 winów w wyzwaniu, to jest sztos. I do tego dużo winów 3 na 3, też bardzo fajnie to wygląda. Solo i duo nie jest źle, oczywiście pewnie gra więcej trójek niż solo i duo, więc to normalne.
I wchodzimy sobie w zadymiarze, uwaga. Mortis na 751 puszek, najsik, najsik byku. Fajnie, naprawdę spoczko to wygląda, jest Spike, okej, widzę, że nie masz trzech postaci, a i tak masz dużo pucharków, więc za to szacun. No i tutaj Mordko też dam ci ósemeczkę, albo może dałbym ci 8,5, jakbyś był w moim klanie. <laughs> Nie no, żartuję, daję ósemeczkę, naprawdę spoczko konto. O, patrzcie, The Farell Team. Ej, ile jest takich znanych klanów w tym odcinku? The Farell Team. I ziomek koło 40 miejsca, więc najpierw musimy znaleźć The Farell Team. Okej, nie, nie, to nie jest ten. Ej, no ile jest podszywek The Farell Team? Halo, halo. Dobra, takich nie znajdę. No więc lipnie, muszę wejść w topkę. Lokalnie kluby, proszę bardzo. Kolce Spajka jak spadł nisko i niedobrze, niedobrze. Jak jesteśmy w top 10 to jest fajnie, ale jak niżej to nie, nie. <laughs> Dobra, i szukamy koło 40 miejsca. Tutaj ziomeczka, uwaga, uwaga. Nick Maciek koło 40 miejsca, nikogo takiego nie widzę niestety. Panie Maciek, panie Maciek, co to ma znaczyć, panie Maciek? Jest, dobra. To jest już 19 miejsce, nie 40, ale spoczko. Udało się znaleźć najważniejsze. 24 tysiące pucharków. <laughs> 15 winów w wyzwaniu. Oj, tutaj tak mało brakło ci do tysiaczka w igrzyskach mocy, ale to i tak jest kozak wynik. 5400 winów 3 na 3, fajnie. Duo solo też fajnie. Wchodzimy sobie w zadymiarzy, brakuje ci 3, a masz tyle pucharków, co jest? Wow, naprawdę sztos. Nie masz spajka? Masz spajka, dobra. Naprawdę no bardzo fajne konto i ocenka to jest 9 na 10. Kraby, Rodka. Okej, tutaj ziomek jest koło 5-10 miejsca, musimy go znaleźć. Dokładniej to jest na 8, jest to Kronim, więc wchodzimy sobie 14 670 puszek. Nawet spoczko liczba 3 na 3 wiadomo, mogłaby być lepsza, ale jak na te pucharki nie jest źle. Mało winów w wyzwaniu, mordko, to do poprawy. Najwyższa punktacja w igrzyskach mocy, no też szału nie robi, tak samo jak winy solo i duo. Ale lecimy teraz do zadymiarzy, okej, tutaj wygląda tak. No tutaj mordko nie masz 25 rangi, więc za to troszkę minus, ale no widzę, że się starasz, pewnie konta jakoś też mega długo nie masz. No i ocenka to będzie 6 na 10. I klan Dzikie Gracze, dobrze napisałem? Chyba tak. I tutaj ziomeczek pisał, że jest koło 40 któregoś miejsca i ma nick Koksu, coś tam, coś tam Koksu, D coś tam Koksu, już dokładnie nie pamiętam. No i chyba go nie ma tutaj, wariacika, halo, halo, halo. Dobra, jest, znalazłem. To jest zastępca dowódcy w ogóle, więc fajnie, ziomuś, fajnie, gratulacje. 14 tysięcy puszek, spoczko, tyle co ja. Dalej, najwyższa punktacja w igrzyskach, no troszkę mała, troszkę mała. Za to winki w wyzwaniu już spoko, 13. 3 na 3 troszkę mało, wariacie. Duo tak to wygląda, okej. Solo tak. Zadymiarzy no sporo nie masz niestety, ale jest Spike na 25 randze. O, dobrze, dobrze.
Za to plusik. No i mordko tutaj ocenicie 6 na 10, dlatego że był ten Spike, nie? Więc nice, nice. Pozdro. Dobra, więc to wszystko w tym odcineczku, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, będę bardzo wdzięczny, no bo to od was zależy, że po prostu będziemy dalej kontynuować tą serię. Wiem, że ją lubicie, dlatego wiecie, co robić. Pamiętajcie, żeby wpadać na mojego Instagrama, Torii, tam jest dużo ciekawych rzeczy, możecie się dużo dowiedzieć. Oprócz tego mój Facebook Torii Kontakt, gdzie możecie po prostu ze mną pisać, też jest, myślę, spoko opcją, dlatego wbijajcie, macie do niego link w opisie. Polecam też mojego Snapa, Król Torii, bo mało kto wie, że mam Snapchata, naprawdę tam też czasem jestem aktywny. No i oprócz tego wbijajcie też na drugi kanał, gdzie dzisiaj o 14:15 wleci kolejny odcineczek, też on będzie z Brawla. Oprócz tego dzisiaj o 19:00 też na kanale Torii 2, czyli na moim drugim kanale, do którego jak coś macie link w pierwszej linijce opisu. Będzie live'ik z Brawla, tak jak mówiłem, przedłużany live'ik, więc myślę, że naprawdę będzie bardzo fajnie. Kto może wbija, będę na pewno bardzo wdzięczny. A ja się będę już z wami żegnał, dziękuję za wytrwanie do końca, serio, mega doceniam, mega doceniam, jak ktoś dotrwa do końca, bo to jest wyczyn. No i co, trzymajcie się, cześć wszystkim, hejka!